Witam oczywiście bardzo serdecznie, kanał Porady Ogrodowe Flowers się kłania do wszystkich widzów, oczywiście Państwo, niestety, ale CapCut niestety usunął napisy automatycznie do filmów, których można było montować. Niestety zrobił je płatne, te napisy automatyczne. Jak chcę po prostu wygenerować napisy automatycznie, klikam automatyczne napisy. Jak widzicie, jest oczywiście możliwość wygeneruj pro, czyli jest po prostu wersja płatna. Klikam oczywiście w obojętnie jakiś darmowy napis, tak dalej. Klikam oczywiście wygeneruj. I chwileczkę, momencik, bo to troszeczkę potrwa. I jak widzicie, jeszcze wczytuję troszeczkę napisy i tak dalej. Momencik, bo chcę po prostu wam pokazać, że już napisy nie są za darmo, są po prostu płatne. Taka informacja też dla pani Ewy z TikToka, co kręci materiał o CapCucie i o Photoshopie. Pani Ewo, niestety, ale te automatycznie napisy już nie są niestety za darmo, bo usunęli tę funkcję darmową. Jest tylko po prostu wersja Pro, czyli płatna. A za tą wersję musimy niestety zabulić, bo niestety CapCut jest taki wredny, że twórcom zrobił pod górkę. No i niestety dla tych milionerów, dla tych też biedaków zrobili 50 zł na miesiąc, a później na rok na 500 zł. Także tu macie wszystko opisane, tak dalej. Możecie sobie przełączyć, tak dalej. Mniej więcej jeżeli chodzi o te napisy, to już tych napisów w filmikach nie będzie. Nie będzie tych po prostu filmików w napisach, bo po prostu nie ma sensu. Może kiedyś w przyszłości będą te napisy. Nie wiem, jeśli poszukam jakiś podobny edytor, najwyżej wam dam znać w shorcie czy tak dalej i zobaczymy, jak to dalej będzie z tymi edytorami. Na razie po prostu nie będę już, na razie będę montował filmy w CapCucie bez napisów, ale później pewnie zmienię z CapCuta na jakiś inny edytor. Także oczywiście tyle z mojej strony, a oczywiście się z wami żegnam. Także to był materiał informacyjny, także do zobaczenia do kolejnych materiałów. No wiadomo, ogrodniczych, nie? Ale to praktycznie był materiał informacyjny. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.